Cześć, witajcie kochani w nowym odcinku. Dzisiaj zapraszam Was na nowy test palety. Co prawda filmy w tej serii już nie pojawiały się jakiś czas, ale chcę do tego wrócić. Tutaj będziecie mogli zobaczyć pozostałe testy palet. Dzisiaj przetestujemy paletę Natashy Denony. Jest to Sunrise Palette. Natasha słynie z dobrych jakościowo cieni. Tak naprawdę wiele osób właśnie w branży beauty zachwyca się tymi cieniami ze względu na to, że są niesamowicie kremowe, mocno napigmentowane i cudownie się blendują na oczach. Dzisiaj to przetestujemy, ponieważ ja tak naprawdę będę miała pierwszą styczność z cieniami tej marki. Wcześniej do tej pory nie używałam, także sama jestem ciekawa, jak u mnie wypadną. I tak samo jak w pozostałych filmach tej serii, to zrobię dwa makijaże używając innych odcieni. W sensie robię ten sam kształt makijażu, rodzaj makijażu, ale właśnie używając innych cieni, tak żeby przetestować po prostu jak największą ilość z tej palety, żeby móc ją lepiej ocenić. Jeśli chodzi o samą paletę, to wygląda przepięknie. Jest to tak naprawdę taki zachód słońca zamknięty w palecie. Jeśli chodzi o samo rozmieszczenie cieni, to mamy tutaj 8 cieni błyszczących, 7 cieni matowych. Wyglądają naprawdę przepięknie. Co prawda jest kilka tutaj odcieni połysków, które są do siebie zbliżone, ale tak naprawdę paleta jest, i w sumie te dwa połyski, także <laughs> paleta jest naprawdę różnorodna, bardzo ładnie wygląda. Stworzymy wiele makijaży, zarówno takich bardzo delikatnych, dziennych, jak i także mocniejszych. Także kolorystyka naprawdę bardzo mi się podoba. Jeśli chodzi o cenę, to kosztuje 309 zł. Dostaniecie ją w Sephorze, oczywiście link na dole będzie w opisie. A tak naprawdę to jest jedna z tańszych palet tej marki, ponieważ właśnie to mi blokowało wcześniej przed przetestowaniem cieni tej marki, ze względu na to, że palety właśnie często są za 500-600 zł. Jest paleta, która kosztuje ponad 1000, a jest kilka właśnie na stronie właśnie takich cieni piętnastek, które dostaniemy za 300 zł, także to jeszcze jest cena jak najbardziej do przełknięcia i zobaczymy oczywiście, jak będzie jakościowo, ponieważ jak będzie dobra jakościowo, to wiadomo, że ta cena będzie ok. Mamy 15 cieni, każdy z nich ma 1,28 grama produktu i tak naprawdę wypada, jeśli chodzi o pojemność, podobnie do na przykład cieni z Norviny. One cenowo też wypadają podobnie, ponieważ tamta paleta kosztuje 325 zł, ma troszeczkę większą pojemność 1,8 grama i 25 cieni. Także różnica jest, jak wiecie, palety Norviny Pro Palette bardzo lubię, Anastazja Norvina Pro Palette, także zobaczymy i mogę w sumie porównać. Opakowanie jest bardzo fajne, jest minimalistycznie, ładnie wygląda, fajnie leży w dłoni, jest wygodna przede wszystkim, ponieważ nie jest to gigantyczna paleta, tylko taka, którą łatwo będzie używać. No a jeśli chodzi o lustro, to jak widzicie jest na całą paletę i jest naprawdę spore, więc będzie fajne także do podróży, po prostu do malowania się właśnie przy tym lusterku. Także już nie przedłużam dalej, przechodzimy do pierwszego makijażu oka. Na prawym oku powiekę przygotuję tutaj używając korektora. Jest to Tarte Shape Tape Concealer, czyli korektor, na którym bardzo dobrze mi się pracuje. No, lubię właśnie używać tego korektora jako baza pod cienie, a na drugim oku później przetestujemy bazę, ponieważ wiem, że różnych produktów używacie do właśnie do przedłużenia trwałości cieni, więc po prostu sprawdzimy zarówno na korektorze, jak i na typowo bazie pod cienie. Cieniowanie tutaj na prawym oku zacznę od jasnego brzoskwiniowego odcienia, który nosi nazwę Morgan i zaaplikuję go w załamanie powieki i wyciągnę ku górze, tak żeby właśnie ładnie rozcieniować i stworzyć fajną, rozmytą granicę makijażu oka. Mimo jasnego odcienia bardzo jest dobra pigmentacja. Fajnie możemy stworzyć też głębię tego cienia, ponieważ rzeczywiście w załamaniu powieki, tam gdzie nałożyłam tego odcienia więcej i rzeczywiście jest mocniejszy. A teraz przejdziemy do pomarańczowego odcienia, który nazywa się Jasper i tym cieniem pogłębię załamanie powieki tutaj na dolnej granicy i także zaaplikuję zarówno w zewnętrzny, jak i wewnętrzny kącik oka. Dodatkowo do wzmocnienia tutaj zarówno zewnętrznego, jak i wewnętrznego kącika użyję bordowego odcienia, czyli odcienia o nazwie Clove. Wracam teraz do korektora, którego używałam wcześniej i stworzę tutaj odcięcie na środku powieki. Na to odcięcie teraz nałożę matowy odcień. Zazwyczaj Spotlight robię w wersji błyszczącej, ale dzisiaj mam ochotę na matowy look właśnie na prawym oku i używam tutaj morelowego odcienia, który nosi nazwę Morning. Teraz jeszcze używając pomarańczowego odcienia na pędzelku skośnym wzmocnię tutaj granicę, ponieważ ze względu na to, że kontrast między tymi odcieniami jest mały, no to ta granica cut crease wcale nie jest aż tak mocno widoczna, więc chcę to delikatnie wzmocnić. Tego aplikuję teraz właśnie takim zgrabnym pędzelkiem ostrą linię i następnie wszystko dokładnie rozcieram pędzelkiem typu pencil z odrobiną tego brzoskwiniowego odcienia, od którego zaczynałam makijaż oka. I jeszcze tak samo skośnym pędzelkiem teraz stworzę kreskę przy linii rzęs, używając bordowego odcienia. Tak jak możecie zobaczyć, póki co tymi cieniami naprawdę bardzo dobrze mi się pracuje. Jest świetny pigment, cienie bardzo dobrze budują się ze sobą, nie ma żadnych problemów. Możemy właśnie stworzyć fajny, głęboki makijaż oka. No i co najważniejsze, jak możecie zobaczyć, ja mam zrobiony już makijaż twarzy i nie ma dosłownie żadnego osypu pod okiem. Także naprawdę rewelacja. Czas teraz zobaczyć w akcji połyski, dlatego na początek sięgnę tutaj po odcień Laurel, którym rozświetlę wewnętrzny kącik oka. Następnie ciągnąc połysk tutaj dalej w stronę zewnętrznego kącika na dolnej powiece, użyję odcienia Azalea, który jest duochromowym odcieniem. Jest to miedziany odcień, który opalizuje na róż, ale także ma w sobie złote drobinki. No, także jest to naprawdę wielowymiarowy cień i zobaczymy, jak będzie wyglądał na oku. Ten cień, jak widzę tutaj, delikatnie się obsypał jako pierwszy i też dosyć słabo się przykleił tutaj do mojej powieki. Tak jak z wewnętrznym kącikiem nie było tutaj żadnego problemu, jest fajna moc, ładnie się przyczepił. Tak tutaj ten miedziany ma jakby taki delikatny prześwit, jest niesamowicie delikatny pod oczami, dlatego będzie potrzebował jakiejś bazy pod spód. Ja na razie tutaj jeszcze wrócę do matowych odcieni, tak żeby stworzyć tutaj otoczkę wokół tego odcienia i następnie właśnie Spróbuję zaaplikować go jeszcze raz na bazę pod właśnie takie cienie typowo błyszczące, metaliczne. I tutaj powtórzę te same odcienie, których użyłam na górnej powiece, czyli użyję zarówno brzoskwiniowego, pomarańczowego, ale także tego bordowego tutaj w zewnętrznym kąciku. Tak jak zapowiedziałam, nakładam tutaj cieniutką warstwę kleju pod brokat i ponownie aplikuję odcień Azalea. I tak prezentuje się ten makijaż oka w połączeniu z wytuszowanymi rzęsami i z przyklejonymi sztucznymi. I teraz jest fajny kontrast między cieniowaniem a właśnie tymi rzęsami. Wyszedł bardzo monochromatyczny makijaż, makijaż bardzo ciepły, który fajnie wybiłby zdecydowanie niebieską tęczówkę właśnie dla niebieskookich. Takie połączenie kolorystyczne byłoby cudowne. Ja jestem w tym momencie zachwycona tą paletą, pracą z tą paletą, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało także na drugim oku. Powiekę na lewym oku przygotowuję, używając tutaj Paint Pota z MAC'a w odcieniu Soft Ochre. W tym makijażu przetestujemy cienie z tej strony palety, także na początek zaczynam tutaj od jasnego żółtego odcienia, który nosi nazwę Citrine i tym odcieniem podkreślę załamanie powieki. Ten cień, jak widzicie, jest bardzo delikatny, tak naprawdę ma najdelikatniejszy pigment ze wszystkich odcieni, których do tej pory użyłam, no ale tak samo nie spotkałam się w sumie z takim odcieniem, który byłby dobrze napigmentowany. Zazwyczaj takie jasne, żółte odcienie są jednak troszeczkę delikatniejsze, ale na pewno fajnie będzie się nadawał do rozcieniowania właśnie granic, cieni, żeby stworzyć właśnie taką delikatną chmurkę. No tutaj akurat mniejsze krycie też będzie przydatne. Następnie sięgam po odcień tutaj taki zgaszony pomarańczowy i on nosi nazwę Carnelian i tym odcieniem wzmocnię właśnie to załamanie powieki. Oczywiście muszę przetestować fiolety z tej palety, dlatego sięgam teraz po odcień Glory. Jest to takie połączenie różowego z fioletem, który nałożę teraz w zewnętrzny i wewnętrzny kącik oka i połączę ten cień w załamaniu powieki. W przypadku tego cienia budowanie już nie jest takie proste. Ja tak naprawdę dzisiaj wykonuję odwróconą techniką niż jaką do tej pory używam, którą zawsze używam, ponieważ zazwyczaj właśnie korzystam z tych ciemniejszych odcieni na początek, a później jaśniejszymi rozcieram granice, ale chciałam zobaczyć po prostu, jaką pigmentację, jak będą się wyglądały właśnie te jaśniejsze odcienie, dlatego też od jaśniejszych odcieni dzisiaj zaczęłam. No i w momencie, kiedy zaczęłam aplikować ten róż i fiolet, on nałożył się nierównomiernie. W miejscach, gdzie ta baza była, no to tutaj właśnie rzeczywiście ten pigment jest na fajnym poziomie, ale tam, gdzie już był cień pomarańczowy, jest delikatniejszy efekt i jest po prostu nieregularnie nałożony. Zaraz to oczywiście spróbuję naprawić, ale no po prostu trzeba mieć to na uwadze, że lepiej właśnie zacząć od tych ciemniejszych odcieni, w przypadku przynajmniej tego fioletu, ponieważ tutaj nie było żadnych problemów, jeśli chodzi o moje prawe oko, ale tutaj lepiej by było zacząć od fioletu, następnie później tymi pomarańczowymi odcieniami i żółtymi rozcierać właśnie to załamanie powieki. Tutaj tak samo na tym oku odcięłam wewnętrzną część powieki, używając korektora Start. Teraz nałożę połyskujący odcień i będzie to ten tutaj, to jest takie połączenie Beżu z fioletem, opalizujący na fiolet. Bardzo ładny i wielowymiarowy kolor. Jest trochę ciepła, trochę chłodnych tonów. Sama jestem ciekawa, jak będzie wyglądał. Teraz możecie zobaczyć, że w momencie, kiedy ruszam twarzą, to faktycznie w zewnętrznym kąciku, w wewnętrznym kąciku ten odcień się zmienia i robi się ciemniejszy, mimo że to jest tak naprawdę jeden cień nałożony na powiekę, a wygląda, jakby tutaj tych cieni było więcej, jakby już był taki fajny trójwymiarowy efekt, a jeszcze nawet nie roztarłam tutaj granicy tego cienia, właśnie nie połączyłam go razem z matowymi cieniami, dlatego wracam tutaj do pędzelka do blendowania i tutaj rozcieram wszystko dokładnie w wewnętrznym i zewnętrznym kąciku. Teraz tutaj na sam środek powieki nałożę odrobinę kleju do brokatu, tak żeby zobaczyć, czy wtedy moc tego cienia będzie silniejsza i rozcieram oczywiście tutaj na granicę. I teraz palcem uklepię dodatkową warstwę i już widać tą moc znacznie mocniejszą. No tutaj do połysków zdecydowanie warto jednak używać właśnie jakiegoś kleju do brokatu, bazy takiej, ponieważ nawet nałożone na mokry korektor, to te cienie nie dają takiego silnego efektu, jaki jesteśmy w stanie uzyskać właśnie przy pomocy bazy. Tutaj, jak widzę, troszeczkę tego osypu jest. Nie jest to duża ilość i bez problemu mogę to strzepać pędzelkiem i nie ma śladu, no ale trzeba jednak troszeczkę bardziej uważać. No ale to też zależy po prostu od koloru cienia, jak dany cień pracuje i właśnie czasami niektóre bardziej osypują się, a niektóre mniej lub wcale. I przechodzimy tutaj do dolnej powieki. Wewnętrzny kącik rozświetlę tutaj tym samym odcieniem, co na prawym oku. Następnie tutaj matowymi cieniami, których używałam do makijażu oka na górnej powiece, podkreślę tutaj dolną linię rzęs. Teraz jeszcze sięgnę po ten połyskujący fiolet, czyli odcień Aster i to tak samo jest cień duochromowy. Opalizuję na błękitne tony i ten odcień nałożę tuż za wewnętrznym kącikiem. Już wcześniej nałożyłam bazę pod cienie. Ten cień sam w sobie jest dosyć delikatny, ma największe drobinki i rzeczywiście te drobinki pięknie opalizują na błękitny odcień i wygląda to super, no, ale sam w sobie właśnie nie ma takiego dużego połysku czy też dużej pigmentacji mimo przyklejenia właśnie na klej do brokatu. Wytuszowałam rzęsy, przykleiłam sztuczny makijaż gotowy. No to czas na podsumowanie palety, jak mi się z nią pracowało. Cienie są niesamowicie kremowe, bardzo przyjemne pod palcami. Niektóre są totalnie masełkowate, inne odrobinę bardziej suche, ale tak naprawdę każdy ma dobry pigment, bardzo dobrze mi się nimi pracowało. Oprócz tego jednego problemowego cienia, który też mógłby być bardziej napigmentowany, silniejszy, ponieważ tak naprawdę spodziewałam się właśnie większej mocy, bardziej fioletowego efektu, a po prostu tutaj te pomarańczowe odcienie przejęły władzę, jeśli chodzi o makijaż oka na lewym oku i faktycznie wcale te makijaże jakoś dużo się nie różnią, mimo że używałam totalnie innych odcieni do wykonania właśnie obu tych makijaży. Pigmentacja super, bardzo ładnie się blendują, fajnie budują, oprócz właśnie tego fioletu. Ładna, naprawdę bardzo kolorystyka. Ona sprawdzi się zdecydowanie najbardziej u osób o niebieskich oczach, ale także właśnie u zielonookich, ponieważ te cienie będą w stanie najbardziej właśnie wybić oba te kolory tęczówek, ale faktycznie jeśli uwielbiacie taką kolorystykę, to nie patrzcie na to, jaki macie kolor oczu, tylko po prostu bierzcie śmiało, ponieważ faktycznie wypada super. Te cienie idealnie się ze sobą komponują, wyglądają naprawdę bardzo dobrze. Czy jest warta swojej ceny? Wydaje mi się, że tak, ale nie uważam, żeby była jakkolwiek wyjątkowa, jeśli chodzi o cienie. W sensie odczuwałam po tych wszystkich zachwytach, jeśli chodzi o paletę Natashy Denony, że rzeczywiście to będzie taki totalny przeskok, że to będzie zdecydowanie, wiecie, wyższa półka, jeśli chodzi o cienie, a tak naprawdę nie widzę różnicy między tymi cieniami a cieniami czy to z Anastazji, czy na przykład z Glam Shopu. Faktycznie nie ma tutaj żadnej przepaści, one są na tym samym poziomie, więc tutaj właśnie kwestia po prostu tego, czy Wam się podoba kolorystyka, czy nie przeszkadza Wam, że niektóre cienie są do siebie zbliżone. Mi się dobrze pracowało, na pewno będę po niej sięgać, po te cienie, ponieważ bardzo mi się podoba kolorystyka. Na pewno będę sięgała często po ten brzoskwiniowy cień, ponieważ takiego nie mam w swoich zbiorach i od dłuższego czasu szukałam właśnie fajnej brzoskwini, ale właśnie tak jak wspomniałam, nie uważam, żeby to było coś jakoś super wyjątkowego. Cenowo opłaca się moim zdaniem tak czy inaczej, ale jeśli macie już takie cienie w swojej kolekcji, no to nie jest Wam absolutnie potrzebna. I tak jak powiedziałam, ta paleta jest o tej niższej cenie, więc być może po prostu jakość też jest inna w przypadku piętnastek, które kosztują 300 zł, a piętnastek, które kosztują 500 zł. No, ale no ja przetestowałam tylko tę jedną paletę. Jeśli chodzi o te właśnie za 300 zł, to jest dostępna paleta w brązach, w takich dosyć ciepłych brązach też bardzo ładnie wygląda, oraz w różach. Także może po prostu kolorystyka któryś z tych palet Wam bardziej przypadnie do gustu, także zwróćcie na te palety uwagę. To już by było wszystko w tym filmie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Dajcie mi znać, co myślicie o tej palecie, czy uważacie, że warto wydać na nią te pieniądze, czy sami mieliście styczność już z jakimiś kosmetykami Natashy Denony, czy to cieniami, czy to innymi kosmetykami z gamy, ponieważ tak naprawdę to jest mój pierwszy produkt, więc sama jestem ciekawa innych kosmetyków tej marki. Dzięki jeszcze raz za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!